Witam Was serdecznie, kochani, wieczorkiem. Dzisiaj haul spożywczy w kuchni. Taką lampkę jakiś czas temu mój tata sobie zakupił. Muszę włączyć. I zaczynamy pokazywanie spożywczych rzeczy. Brzuszki z łososia wędzone dymem z drewna bukowo-olchowego, naturalne. Wysoka zawartość kwasów tłuszczowych omega-3. Smaczne, polecam. Śmietana naturalna z targu. Ser twaróg z Garwolina. Ręcznie robiony. Sałata lodowa. Biedronki. Sos łowicz boląski bez konserwantów. Mleko 2%. Sok jabłkowy litrowy razy 6 butelek. Woda Kinga też 6 butelek, tylko jedna już wypita. Czekolady gorzkie razy 3. Dwie takie. I jedna przeceniona z promocji. Chyba z Lidla. 32% migdału. Z 7,49 na 3,74. 74. I dzisiaj zakupiłam, jak byłam w Biedronce, dwie maseczki. Jedna z Eveline Collagen Mask. 3 razy kolagen. 24K złoto, multivitamina. I tamta jest zmywalna, a ta jest peel off. Przeciwstarzeniowa maska peel off, złoto koloidalne, odżywienie, wygładzenie drobnych zmarszczek. Wypróbuję dzisiaj. Zupka dzisiaj jest jarzynowa z ziemniaczkami ze śmietaną dla mojego męża i dla mojego taty, a dla mnie zupka jarzynowa z ryżem bez śmietany. I to by było na tyle, kochani. Miłego wieczorku Wam życzę i pozdrawiam. A przede wszystkim pozdrawiam mojego męża i Agusię z kanału U Kobietki Zwyczajnej. I dziękuję za nowe suby oraz dziękuję za komentarze. Buziaczki, pa! Piszcie, co tam u Was.